Witajcie moi kochani, tutaj Ola.
Kasia?
A to jest najlepszy wakacyjny program, czyli Summer City w S K T V Hity na czasie.
My korzystamy z uroków wakacji tak jak możemy i dziś na przykład pływamy sobie po Morzu Jońskim obok wyspy Zakynthos, która znajduje się w archipelagu Wysp Jońskich, oczywiście w Grecji.
No prawie to my tak pływamy wokół tej wyspy, ale jest po prostu pięknie, dlatego zostańcie z nami. Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Czy pamiętacie historię pewnego pana, który przyłożył sobie do ucha gorące żelazko, ponieważ, e, pomylił żelazko z telefonem? Na pewno pamiętacie, bo takie absurdalne historie można wyczytać w polskich gazetach. A ja mam dla was najnowszy hit. Otóż pewna pani poszła sobie do sklepu kupić, e, majteczki, żeby wyglądać super, e, dla swojego chłopaka. Wyprała te majteczki i powiesiła je na balkonie, ale ktoś zrobił grilla i majteczki przesiąkły kiełbasą i to naprawdę jest straszna historia. Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Katy Perry ostatnio udzieliła bardzo obszernego wywiadu, z którego dowiedzieliśmy się, że jej ex-mąż zerwał z nią przez es em es-a. Oj Johnny, to bardzo nieładnie. Jeszcze na dodatek to wszystko było trzydziestego pierwszego grudnia, czyli dokładnie w noc sylwestrową. No ale Katy powiedziała, że nie ma do niego żalu, ale nie mają ze sobą teraz żadnego kontaktu, a ona, no cóż, czeka na nową, wielką i prawdziwą miłość.
Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Rihanna od dawna imprezuje. Ostatnio wybrała się do Wielkiej Brytanii i tam w Londynie dzień przed koncertem mocno balowała. No i co się stało? Dzień koncertu przyszła spóźniona o dwie godziny i ponoć była jeszcze pod wpływem środków, które są niedozwolone. Fani Rihanny są zniesmaczeni, niezadowoleni i żałują, że wydali mnóstwo pieniędzy, żeby zobaczyć piosenkarkę na żywo.
Oglądacie program Summer City w S K T V, hity na czasie. Na pewno wszyscy pamiętacie historię Nigeli Lawson, którą mąż dusił w jednej z włoskich restauracji. Bardzo zawstydzona uciekła do Włoch, a jej mąż, znany miliarder, postanowił, że trochę wykręci się z całej sytuacji i powiedział, że to po prostu była taka zwykła sprzeczka i kłótnia małżeńska i to wszystko w sumie było takie tylko na żarty. No, szczerze mówiąc mi, kiedy dowiedziałam się o tym wszystkim, w ogóle nie było do śmiechu. Oglądacie program Summer City w S K T V, hity na czasie. My dziś pływamy wokół greckiej wyspy Zakynthos po Morzu Jońskim. E, I w związku z tym, że leżę teraz jak taka foczka, to postanowiłam, że opowiem wam o mniszkach śródziemnomorskich, bo to są po prostu takie zwykłe, piękne foczki. Jest ich na całym świecie tylko czterysta sztuk, w tym piętnaście procent tutaj w Morzu Jońskim, więc jeśli chcielibyście je zobaczyć, a naprawdę warto, to koniecznie musicie wybrać się na Zakynthos.
Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Chris Brown przygotowuje się powoli do swojego nowego klipu, w którym wystąpią hologramy.
Zanim jeszcze ten teledysk powstał, Chris wpadł na pomysł, że świetnie byłoby go wypromować, e, na przykład wyświetlając te hologramy na budynkach, e, w jakimś mieście. No i rzeczywiście tak zrobił, tylko niestety władze tego miasta, e, się na to nie zgodziły i Chris Brown miał z tego powodu, e, duże nieprzyjemności.
No mi się hologramy kojarzą tylko i wyłącznie ze słynnym, e, koncertem Tupaka całkiem niedawno, gdzie Tupac został reaktywowany przez taki właśnie hologram, więc być może Chris Brown coś właśnie kombinuje w tym kierunku. Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Gérard Depardieu uciekł przed podatkami we Francji i stał się obywatelem Rosji. A co on teraz nowego ma w planach? Otóż stwierdził, że chciałby się stać obywatelem jeszcze przynajmniej sześciu państw. A kogo bierze najpierw na tapetę? Algierię.
Kochani, oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Córki znanych mam, które są piękne, mają w życiu o wiele lepszy start. I tak na przykład ostatnio Alessandra Ambrosio pokazała nam swoją słodką pociechę.
I na dodatek bardzo ładnie ją ubrała, bo była w stroju baletnicy i mała Ania wyglądała po prostu przecudnie, ale przecież każda mała dziewczynka w stroju baletnicy wyglądałaby słodziutko.
Kochani, oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Coś mi się teraz tak wzięło, żeby porozmawiać o grillowaniu.
No tak, no wiadomo, jak jest e, ciepło, no to wieczorkiem taki grill, no to jest coś wspaniałego. No ale wiadomo, no jemy sobie tam na przykład <laughs> kiełbachę, no i chciałoby się nam pić.
No właśnie, i podajemy wtedy wodę. My zachęcamy do tego, żeby nie podawać tej wody w butelce, tylko w ładnym dzbanku. Może być przeźroczysty, kryształowy i do tego zawsze wrzucajcie odrobinę mięty, bo nie dość, że to ładnie wygląda, to jeszcze pysznie smakuje. Kochani, oglądacie S K T V Hity na czasie, a to jest program Summer City. Muszę Was poinformować o bardzo smutnej rzeczy, ponieważ kończy się pewna epoka. Nie będziemy mogli już więcej oglądać Dobranocki w telewizji polskiej. Nie wiem jak Wy, ale ja zawsze, kiedy byłam mała, czekałam przez cały dzień, żeby móc wieczorem się wykąpać i obejrzeć moje ulubione bajki, które zaczynały się o godzinie dziewiętnastej, a w niedzielę to już dopiero był wypas, bo oczywiście wtedy leciały wszystkie bajki Walta Disneya. Szkoda, ale Telewizja Polska powiedziała, że w zamian za to otworzy specjalny kanał tylko i wyłącznie z filmami dla dzieci.
Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. W wakacje macie wolne od szkoły i macie ze względu na to mnóstwo czasu. Co wtedy możecie robić? Przede wszystkim zdjęcia, a potem te zdjęcia wrzucacie do facebookowej aplikacji Wakacyjna Mapa Polski. I co możecie wygrać? Jeżeli zrobicie naprawdę fajne zdjęcia, to możecie wygrać na przykład Samsunga Galaxy Tab dwa albo startery Play z formułą Minimax na kartę. Bardzo fajne nagrody i taki tablet sama bym chętnie przygarnęła.
Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. My teraz opowiemy Wam o czymś, co na pewno przyda Wam się w te wakacje.
Na pewno chodzicie, moje drogie, na plażę i zakładacie strój kąpielowy, ale pamiętajcie, żeby w tym sezonie wybrać inny dół i inną górę. W zasadzie pełna dowolność.
Pamiętajcie, żeby do tego zrobić sobie kolorowe paznokcie i wtedy będziecie wyglądały jak milion dolarów.
Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Na portalu glamki kropka p l możecie znaleźć najnowsze ploteczki, e, informacje o modzie, ale także o wystroju wnętrz.
Ostatnio znalazłyśmy taki bardzo ciekawy artykuł, w którym e, dziennikarz opowiada nam o tym, jak można ładnie zaaranżować swoje mieszkanie w bardzo nowoczesnym stylu.
Oczywiście zachowując wszystkie aktualnie panujące trendy. Oglądacie program Summer City w S K T V Hity na czasie. Pamiętajcie o tym, żeby śledzić wszystko to, co dzieje się na naszej stronie internetowej s k kropka t v.
Nie zapomnijcie również zajrzeć na nasz profil na Facebooku, bo tam dowiecie się wszystkiego, gdzie aktualnie jesteśmy z programem Summer City oraz tego na przykład, co możecie wygrać w naszej telewizji.
Albo na przykład po prostu możecie zobaczyć i polubić nasze sweet focie. To już wszystko w dzisiejszym programie Summer City w S K T V Hity na czasie. Popływałyśmy, a teraz dobijamy do brzegu, do wyspy Zakynthos.
Morze Jońskie w dniu dzisiejszym już się z nami żegna i my również żegnamy się z Wami. Do zobaczenia jutro w kolejnym programie Summer City.
Na razie!
Pa!